Witam Was w moim vlogu. Dzisiaj jest dziesiątego kwiet-, kwietnia i będę sadził cebulę. Tu już sobie przyszykowałem wszystko. Rządki i te sprawy. Tutaj prze-, jeszcze przegrabiłem trochę. A będę sadził cebulę białą, cebulę czerwoną i to są cebule tak. Czerwona to jest Red Baron, a mm, dymka biała to jest Snowball. No, czy jakoś tak. Najpierw sadzimy czerwoną, czyli tą. Wybaczcie mi za wiatr. Tutaj może stópką do dołu. O, tak gdzieś tyle. Minimum. Ładne cebulki tam widzę. O. To się trzymało. Dzisiaj, dzisiaj znowu, znowu wieje. No, tak średnio. A. Tylko zasypę, bo może wiatr, wiatr przewalić niestety. Tamta cebulka nie, nie zmarzła. A było w nocy minus trzy maksymalnie. O, tutaj ta cebulka. Tu jest jedna na wierzchu, widzę. Do, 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 do góry nogami. No ją tam wcisnę i przysypę. Może, może coś nie będzie jeszcze. O! To jest czosnek, tak na marginesie mówiąc. Ładny czosnek. Wyszedł. Bardzo ładny. A co, to, to, a co ciekawe, ten mniejszy tutaj jest większy od tego, który jest większy. Wy wiecie o, o co mi chodzi, co nie? A coś tutaj go obrywa, widzę. O, są listki poobrywane. Jakiś korzeń wystaje. Go wyjmiemy. O. Ładnie to wschodzi. A tu jest cebulka i ona nie jest... O, puściła korzeń już. Jak widać. O, tam włożę, gdzie była. Się ją lepiej przysypę. O, się odsłonił ją deszcz, co padał. Ją odsłonił. O. O, takie tam życie jest, no. Przysypiemy ją ładnie. No jo. To będzie wyglądało. Ciekawe, na ile jej starczy tej czerwonej. To jest po dwieście pięćdziesiąt, po dwieście pięćdziesiąt gramów jest ogólnie. Tej i tej.
Więc ciekawy jestem. Dzisiaj tak w cebulę trochę zainwestowałem. Aha. Ale na co? I taka szybko dla was wi- wiadomość. A propos hodowli królików. Tak trochę zbaczając z tego tematu cebuli. Yy, mam młode. Oko okociło się ta, ta, ta ruda sam, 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 sam się okociła. Eee, okociła się trzydziestego pierwszego. Młode mają już dziesięć dni, ale mam vlogi na, na, na zapas. Nie mam kiedy wam tego pokazać. Ten vlog pewnie pojawi się coś koło wtorku. No czy coś koło wtorku, bo dzisiaj się opublikował fi fi film właśnie z y, drapania trzydziestką. No to po chodzeniu staram się tak wsadzić to. Mm, z takiego. Więc tak trochę mam tutaj tego roboty. Ale powinien się troszkę szybko uwinąć. No ładne są te, te cebulki, bardzo duże są. Fajne, mi się podobają. No. Trochę dzisiaj mam roboty, bo dzisiaj też był siew owsa, który pewnie zobaczycie za parę dni, bo za, albo za tydzień, w zależności od tego, kiedy ten, tego vloga wypuszczę. Będę jak Gutus and Ursus, czyli będę wypuszczał vlogi z trzymiesięcznym opóźnieniem. <laughs> Albo będę jednego vloga nagrywał trzy miesiące. <laughs> Nie neguję, żeby nie było. Bo go lubię oglądać, ale go też nie, nie neguję. Niekiedy tak potrzeba. Aha. To sobie biorę, to też tyle zostało. Staram się tak dziesięć centymetrów mi, mi, minimum yy, sa, sadzić te czosnki. Muszę trochę podsypać, bo już wiatr trochę je rusza, widzę. No. Nie ubijam tego zbytnio. A jak się usypie, tak się usypie. Nie przejmuję się zbytnio. A, i ta samica jeszcze ani jednego królika nie odrzuciła. Ani jednego. Ciekawe ile będzie na końcu. Owa, to, są, to jest pierwiastka. Nie wiem. Tak przerównam troszeczkę. O, widzicie? Za bardzo. Wyciągnąłem cebulę. Dobra, niech tak sobie siedzi. A my skończyliśmy. O, tu, tu, cebula nawet spadła, widzę. Te małe też sadzę tam. Nie przejmuję się, się tym zbyt zbytnio. O.
Cebula będzie na własny użytek, oczywiście. Chociaż jeśli miało, miałbym jej nadmiar, to pewnie bym ją sprzedał. Bo ta czerwona jest, będzie do sałatek jakichś tego rodzaju. Tam szósto tam pipichci z mamusią. Więc będzie elegancko, tak. Ludzie już robią elegancko w polu. A sobie jeszcze mrozy w nocy do minus trzech. Teraz ma być ciepło w nocy, więc super. Cieszę się bardzo. Że żeby będzie, będzie mi, mi brakowało vlogów, to będę też robił e, vlogi o, o warzywach. Może ja, ja, jakieś daily na daily zrobię na ten trzysta pięćdziesiąt subskrybentów, że przez tydzień będę dawał vlogi, vlogi wam co, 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 codziennie. Może będą takie vlogi. Co o tym myślicie? Chcecie vlogi co, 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 codziennie? To wbijcie dwieście, dwieście, trzysta pięćdziesiąt subskrybentów, przepraszam, trzysta pięćdziesiąt subskrybentów i będziecie mieli daily. I tak będę to powtarzał co, co, co każdy vlog, więc. Wtedy w tym daily trochę mi się vlogi fajnie uregulują. Będziecie, będziecie mieli wtedy wszystko w miarę cza na czas, kiedy to robię. No. Wątpię, że teraz do, do, ktoś do tej minuty do, dotrwał, więc tak średnio. Ale no. Dobra, nie wiem, czy dalej wam, wam już nie, nie będę pokazywał, bo wszystko będzie sadzone tak, ta, tak samo, ta cebula biała też tak wsadzę, więc do następnego.